Dwie takie kosmetyczki. I cena dziewiętnaście funtów. No to za dwie, dwie takie kosmetyczki to nie jest wcale dużo. A tu jest też taki kuferek za szesnaście, a ta czarna jest za trzynaście funtów. To jest bardzo fajne ceny. Czerwona taka gesa, taki kuferek za siedemnaście.
Smile. Doors closing. <laughs> O Jezu, już świąteczny, zobacz. O Jezu, ja zobaczę ile świątecznych. No, T K Maxx to już po prostu... Kochanie, może jakaś nowa kula?
No, to powinna jest co roku sobie jakąś nową kulę.
No, zobacz. Ale teraz jest wybór, bo później już wiesz, jak jest. Ta jest też ładna, co? Z tym takim...
Tu masz jeszcze
Ale to jest fajne.
Czy jest, patrz, tam też jeszcze masz kulę.
Super, wow.
Tą kulę jeszcze masz.
No.
I tu masz białe takie.
O, ale czad.
Się ten podoba.
Ta jest też ładna, nie?
No właśnie, no.
A weź ściągnij. Ale śliczna.
No to jest ładne, no.
Fajna. Po ile ona jest?
trzynaście.
A, to jeszcze, no. To jest dobre, ale fajny bałwan. Ale czaderski ten bałwan jest.
Gdzie bałwan?
Tu, a nie, pingwin jest do...
Bałwan.
No dobra, pingwin. No, pingwinek, no.
Wybaczcie mojej żonie, okularów zapomniałem.
No, don't run, don't run.
Dobry wieczór, moje piękne panie. Jest e, późno i słuchajcie, dogrywam Wam, e, bo tam chyba wcześniej mieliście arabskie perfumy. No i tak to właśnie jest, że czasami, wiecie, robi się e, dwa filmy w jeden dzień. E, no ale nieważne, tak szybciutko, moje piękne panie, byliśmy w Lidlu, więc będą takie szybciutkie zakupy z Lidla. Z Lidla i sklep dla zwierzaczków, bo wiem, że dużo z Was też ma zwierzaki, więc będzie właśnie taka, taki szybki haul, słuchajcie, z jednej torby, ale zobaczcie, wszędzie już jest bardzo, bardzo świątecznie, wszędzie. Mój mąż tutaj niesie jeszcze zakupy z T K Maxxu, ale może zakupy z T K Maxxu to już może osobno zrobimy. Chociaż może Wam od razu...
Od razu możesz przejrzeć zrobić.
<laughs> Mój mąż mówi od razu zrób. No to dobra, dziewczynki, zrobię Wam od razu taki szybciutki haul z T K Maxa. Kubeczki, takie kubeczki, słuchajcie, już świąteczne. Zobaczcie, czy to widać? O. Jest wieczór, dziewczynki, więc, więc mamy takie kubeczki świąteczne. I słuchajcie, to jest do mojego zestawu świątecznego, yy, który kupiłam chyba z dwa lata temu, dziewczyny. Tak mi się wydaje. Yy, ja Wam pokażę. O. Takie talerze świąteczne, słuchajcie, to jest y, ceramika, ceramika angielska. Y, to są takie, y, taki sześć talerzy, słuchajcie, świątecznych i takie, i takie na zupkę też, y, te świąteczne, wiecie, świąteczna e, porcelana, tak? Porcelana czy ceramika?
Porcelanka.
Jak to jest? Porcelana, dziewczyny, ja mówię Wam ceramika, porcelana, przepraszam Was bardzo. Porcelana, tak, porcelana, słuchajcie, angielska porcelana. No to właśnie do tego zestawu mamy cztery takie kubeczki. To jest T K Maxx, cztery, cztery sztuki. Tak szybciutko Wam pokażę, E, dwa takie, dwie takie talerzyki, takie miseczki e, też do tego zestawu. No słuchajcie, śledzika, coś takiego, na jakąś taką przystawkę, czy jakąś mniejszą sałatkę. Czekaj, kochani. I jeszcze mamy sześć takich ta- talerzyków deserowych, wiecie, na ciasto, na jakieś słodkości. To mamy, dokupiliśmy do tej, e, do tej porcelany.
Już jest sól w T K Maxie.
No, w T K Ma-, w T K Maxie, słuchajcie, dziewczyny, macie najtańszą sól e, himalajską i to jest sto procent soli himalajskiej i tam wydaje mi się, że macie najtańszą. Naprawdę, tam y, wielkościowo, słuchajcie, pobija wszystkie B and M, to wszystko, nie? Bo myśmy dużo drożej kupywali. A tu, słuchajcie, jest, ile, kochanie, tu jest?
Kilo siedemset.
Uuu, kilo siedemset, to prawie, prawie, słuchajcie, dziewczyny, dwa kilo za cenę y, pięciu funtów. Także wydaje mi się, że bardzo fajna cena. No i słuchajcie, kupiliśmy taką o kulę. My można powiedzieć, że te kule śnieżne zbieramy sobie, już mamy całkiem ich sporo, a tym razem padło na takiego Mikołaja. No i, no i wiecie, to jest pozytywka, tak? Także bardzo fajna, taka prosta, biała, będzie nam ładnie pasować. Mamy dużo białego z, z właśnie ze srebrnym, więc taki Mikołajek idealnie, wiecie, fajne, fajne są te kule. No i powiem Wam, że ta jest spora. I to jest T K Maxx, trzynaście funtów niecałe, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tak. Dobra, no faktycznie ona jest taka, dziewczyny, masywniejsza. A teraz taki szybciutki haul y, dla zwierzaczków. Więc tak, dla zwierzaczków, słuchajcie, kupiliśmy takie ciasteczka i masło orzechowe y, dla piesków. I wiecie, taki, taką przekąskę. On to uwielbia, natomiast wiecie, to musi być bardzo mocno dozowane, <laughs> no bo to jest, wiecie, dosyć tłuste i tak dalej, tak? Natomiast od czasu do czasu, dziewczyny, mam taką, ja Wam jeszcze pokażę, matę. No i wiecie, tutaj się smaruje w te wypustki to masełko, troszeczkę rozkrusza się to ciasteczko i on jest zajęty, słuchajcie, i my mamy chwilę spokoju, wiecie? Więc dlatego są te ciasteczka od czasu do czasu dla jego przyjemności, bo on to uwielbia. Taka mała niespodzianka, słuchajcie, święta idą, wiecie, trzeba robić małe niespodzianki, a on się tak cieszy jak dziecko, więc, więc dobra, psia matka łapła, słuchajcie. My, słuchajcie, toniemy w zabawkach, natomiast to też nie jest problem, bo później ja, słuchajcie, piorę i yy, wywożę dla zwierzaczków do schroniska, także wiecie, no, dzielimy się później w międzyczasie, jak już tego jest, słuchajcie, za dużo. Yy, dobra, moje kochane. Yy, taka kaczuszka sucha dla niego, takie patyczki yy, z kurczaczkiem i, i z serkiem. Yy, takie o patyczki wołowe.
I jeszcze jedno opakowanie tych z, z kurczak i ser. To takie przekąski, wiecie. Dalej jest taka saszetka, taka saszetka. Tu jest kurczaczek, tu jest kurczak z... Wiecie, bardzo dobre są składy. Dziewczyny, jak jesteście z Anglii, nie wiem, czy w Polsce dziewczyny je, są też te saszetki, to przeróżne te saszetki, słuchajcie, tutaj są całe kawałki ciecierzycy, dosłownie całe kuleczki, całe kawałki fasoli, marchewki. Bardzo, bardzo fajne składy mają. Przede wszystkim tutaj nie ma żadnych udziwnień, żadnych tam, wiecie, dużo warzyw jest, troszkę jakiegoś właśnie kurczaka i taki sosik, także mega, bardzo fajne składy mają, naprawdę. No i jeszcze wzięłam taką, słuchajcie, tutaj jest osiemdziesiąt procent wołowiny i chyba jeszcze miałam gdzieś jedną, natomiast te też mają fajne składy, one są, jak, jak jest taka saszetka, tu akurat chyba dzisiaj nie wzięłam, z kurczakiem, to jest też kurczak z wolnego wybiegu, także dosyć fajne składy mają, naprawdę. Mamy takie kabanoski, to też jest osiemdziesiąt procent mięsa. O, jeszcze mam taką właśnie saszetkę mu wzięłam. Kochanie, czy ty przestaniesz mi chwilę? Słuchajcie, no zawsze albo pies pije, albo mój mąż leje wodę. No nie mogę spokojnie nagrać, no. <laughs> Dobra, dziewczynki, takie kabanosy. I słuchajcie, tutaj jest jeleń, tu jest jeleń, jeleń się powtórzył, jelonek, wołowinka, słuchajcie, indyk, no takie różne, tak? Tu są różne o, warzywne, takie różne przysmaczki. No i wtedy, wiecie, ja w takim przysmaczku to też mogę spokojnie podać mu tabletkę, którą muszę, bo tak to jest, wiecie, cudawianki czasami. <laughs> Dobra, moi kochani, takie chipsiorki. One są też z ciecierzycy i z ciecierzycy i czarnego pieprzu. No i to jest Lidl, dziewczyny. No i oczywiście, wiecie, święta się zbliżają, więc jest szał w tej firmie Deluxe, którą ja uwielbiam, jeśli chodzi o Lidla z, na święta. Co chwilę jakieś nowości. No i tutaj są takie chipsy, słuchajcie, też z parmezanem i truflami. One są pyszne, dziewczyny. Kupcie sobie je w Lidlu, wiem, że w Polsce też je macie. One są pyszne, jeżeli lubicie smak trufli, mega. Takie, wiecie, intensywne, ta trufla jest taka intensywna. O, wzięłam takie lody do kawki, fajne takie malutkie lody w takim opucharku. I to jest też z tej firmy Deluxe. O, czy to widać? Macie chyba odbicie lustrzane. I tutaj jest kawa i orzech. Kawa i orzech, więc takie lody. Kochanie, schowasz lody do lodówki?
<laughs> Wiecie co? <laughs> Schodasz lody do lodówki? Nie. <laughs> To tylko z moim mężem mam tak, słuchajcie, nie, nie i już, nie i koniec. Czekajcie, dziewczyny, jak skończę nagrywać, to się policzymy. <laughs> Masełko, masełko. Masło. Słuchajcie, taka miesz- mieszanka z belgijskiej czekolady i różna selekcja orzechów, orzechów i owoców, czyli wy pewnie wiecie, jakieś różne orzechy, taki, taka mieszanka. Kto tutaj tak sapie? Kto tutaj mi tak sapie? Słuchajcie, z Deluxa taką malutką wzięłam babeczkę na spróbowanie. Ja Wam powiem, że za tymi babeczkami nie przepadałam, jak one są takie mm, hiszpańskie chyba mi się wydaje. Natomiast tutaj jest włoska, delikatna włosko-słodka babeczka. Tu pisze soft, że niby miękka, no i włoska. No i jestem ciekawa, no to spróbujemy coś takiego, coś innego. Może będzie lepsze, bo powiem Wam, za tymi hiszpańskimi to tak, no tak niekoniecznie, niekoniecznie. Yy, mamy, słuchajcie, taką przystaweczkę, to mój mąż bardzo lubi takie z gajoza pierożki i tu jest kurczak, kurczak, no i takie bułeczki bao, yy, bułeczki bao z kaczką w środku, no i taki, widzicie, standardzik jak ser żółty, yy, te papryczki słodkie nadziewane serkiem, one są pyszne, pyszne, ale to na pewno znacie. Hummus, e, taką prościutką wędlinkę mamy jedną na kanapeczki i mamy kiełbaskę śląską. O, i po prostu opakowanie kiełbaski śląskiej. No i to wszystko, dziewczynki, takie małe, szybciutkie zakupy, e, które poczyniliśmy troszeczkę w, w T K Maxxie, od razu wleciał T K Maxx. No i tak, dobra, moje piękne kochane, zapraszam Was, e, no nie wiem, albo do następnego filmu, albo coś jeszcze będzie. A na ten moment po prostu dziękuję Wam za ten haul zakupowy.